Witajcie, tu Osti z Kości i szybka wrzutka. Dziś na stole mamy Bonfire od Stefana Felda. Gra, w której będziemy musieli rozpalać takie magiczne płomienia, ogniska, po to, żeby sobie naczepać oczywiście punktów. W grze będziemy podróżować od wyspy do wyspy, po to, aby brać sobie odpowiednie zadania, opłacać ich koszt takimi tu fajnymi surowcami. Zadania te będziemy sobie wykładać w odpowiednich tu miejscach, a następnie będziemy starać się też zdobywać ścieżki. Ścieżka dołożona będzie tworzyła razem kształt, gdzie znowuż będziemy musieli wypełnić to miejsce, aby móc zaliczyć zadanie, rozpalić to ognisko odpowiednim portalem. Portale znowuż będziemy zdobywać tutaj, obracając taki wskaźnik, będziemy brać portale plus jakąś nagrodę. No do tego, tak jak mówiłem, podróże statkiem, kupowanie kart gnomów specjalistów, starszyzny, która od razu daje punkty. Tak jak tu widzicie, za każdy na przykład już wyłożony kafelek zdolności. Będziemy właśnie te kafelki dokładać. Za każdym razem jak połączymy je w jakiś ciąg, to będziemy dostawać tyle, ile połączyliśmy, plus te trzy, które tutaj są. Kafelki te będą naszymi akcjami, które będziemy wykonywać. Będziemy zbierać też guardiansów z wysp, którzy będą przechodzić, będą robić procesję tymi ścieżkami, generując nam zasoby, czy wchodząc przez portale do już wykonanych zadań, aby móc właśnie rozpalić te święte płomienie i dostać za to punktów. Jak tutaj zobaczycie, mamy taką planszetkę, gdzie mamy pokazane, że możemy zrobić jedną z trzech rzeczy. Albo dołożyć górną lub dolną płytkę na planszę, pod warunkiem, że mamy tylko już jeden taki znacznik akcji. No chyba że ja tu miałem specjalistę, gdzie mając trzy znaczniki akcji mogłem już tą płytkę dołożyć. Następnie możemy wykonać jedną z wielu akcji, czyli właśnie dobranie nowej ścieżki, popłynięcie statkiem, dobranie zadania, dobranie guardiana, przesunięcie guardianów w ramach tej procesji, obrócenie tego wielkiego bonfire'a, tego głównego płomienia, który nam będzie generował i portale, i tam jakieś dodatkowe nagrody. Możemy wreszcie kupować karty i to wszystko w ramach akcji z ruchami. Mamy też do wyboru trzecią akcję, czyli wykonywanie zadań i przenoszenie gnomów stąd do najwyższej rady, gdzie znowu albo dostajemy punkt, albo dostajemy jakąś akcję. Może być po jednym w takiej radzie. No, chyba że znowuż mamy taką kartę, która pozwala nam wpakować dwóch naszego koloru do jednego miejsca. No i mamy też akcje bonusowe z niezależnych gnomów, gdzie możemy też wykonać tutaj, dostać za określone zadanie punkty. No jest tego naprawdę mnóstwo, jak widzicie, no dużo, dużo się tu dzieje, jest dużo kombinowania. Gra mimo wszystko jest strasznie ciasna i trzeba nieźle nagłówkować, bo ścieżki układamy od lewej w tą stronę, a znowuż portale układamy od prawej w tą stronę. Później musimy tymi guardiansami odpowiednio zarządzać, poruszać się, żeby dostawać zasoby, których ciągle brakuje. Musimy odpowiednio sobie ich wsunąć w zadania, żeby dostać dodatkowe punkty, bo punktujemy za te właśnie rozpalone ogniska, te bonfire'y tytułowe, za to, że wpakujemy guardiana w to miejsce, żeby strzegł, za to, że są w tym samym kolorze, dodatkowe punkty dostajemy. No jest tego naprawdę całkiem sporo. Oprócz tego na bieżąco dostajemy właśnie z tych kart, których możemy mieć aż tylko 6 w kolekcji. Gra naprawdę bardzo fajnie wykonana. Trochę tego na początku jest, ale tak jak w większości takich gier wystarczy jedna rozgrywka, żeby wszystko zakumać, opanować, już sobie elegancko grać. Na początku no, tych kart, tego wszystkiego jest naprawdę sporo, więc to trzeba z instrukcją niestety siedzieć i patrzeć, co jakie zadanie oznacza, czy jaka karta co nam daje. I to wszystko. Jeśli lubicie sobie ostro pogłówkować, lubicie takie ciasnawe gierki, no to Bonfire powinien przypaść Wam do gustu. To wszystko na teraz. Dzięki za uwagę i do kolejnego filmiku. Cześć.